Witajcie! Dzisiaj kilka informacji o tym, jak poprawnie stosować i jak wykorzystać nasz nowy produkt ampułki Blue Diamond Spectrum. Tak jak zapewne zauważyliście, którzy już są w ich posiadaniu, w opakowaniu znajdują się dwa rodzaje ampułek, jasne i błękitne. Jasne ampułki służą do peelingowania. Jest to łagodny peeling enzymatyczny, który zawsze należy zmyć ze skóry. To jest bardzo istotne, aby po nałożeniu tej ampułki, odczekaniu dziesięciu do piętnastu minut spłukać ją obficie wodą z cery. Ten krok powtarzamy przez dwa kolejne dni, dlatego też w opakowaniu znajdują się dwie ampułki. Kolejny krok to intensywna rewitalizacja ampułkami błękitnymi. To one dają ogromną odnowę, odświeżenie, rozświetlenie, wygładzenie, e, oraz ujędrnienie skóry. Pamiętajcie, aby zawsze otwierać ampułki za pomocą łamacza. To zapewnia Wam bezpieczeństwo, abyście nie skaleczyli się podczas otwierania ampułki odłamkami szkła. Jeżeli chodzi o ich zastosowanie, to mamy dwa sposoby. Pierwszy sposób to ten, który jest opisany na opakowaniu, czyli przez dwa pierwsze dni, czyli na przykład poniedziałek, wtorek, stosuję ampułki jasne i peelinguję skórę, a następnie przez kolejnych siedem dni stosuję ampułki błękitne. Natomiast jeśli pragnę bardzo intensywnych efektów, jeżeli chcę, aby ta pielęgnacja była maksymalnie skoncentrowana, przebiegała w krótkim możliwie czasie, to możliwe jest to, aby pierwszego dnia, czyli na przykład w poniedziałek, nałożyć ampułkę jasną, zro-, wykonać peeling skóry, a potem od razu bezpośrednio po jej zmyciu nałożyć ampułkę błękitną. Pamiętajcie również, że ampułek jasnych nie aplikujemy blisko oczu, natomiast ampułki błękitne jak najbardziej tak, dbamy o tą okolicę. Tutaj również znajduje się ekstrakt ze świetlika, który bardzo ładnie wygładza i minimalizuje opuchnięcia, e, w okolicach oczu. Dlatego taka forma zastosowania intensywnej, w tym wypadku siedmiodniowej pielęgnacji, daje naprawdę bardzo intensywne efekty, które są szybko widoczne. Ale jeżeli decydujemy się na intensywną pielęgnację, to czasem, dokładnie tak jak podczas zabiegu kosmetycznego, skóra może intensywnie zareagować. Może pojawić się na niej lekkie zaczerwienienie na wskutek tego, że jest bardzo pobudzona i w jej głębokich partiach bardzo dużo się dzieje. Komórki są bardzo aktywne i to zaczerwienienie jest pozytywnym efektem, ponieważ wiemy, że ten preparat faktycznie działa i ta pielęgnacja odniesie rewelacyjny skutek. Co więcej, może również pojawić się delikatne szczypanie, mrowienie. To nie powinno nas, nas niepokoić, ponieważ w tym produ-, w tym produkcie mamy ogromną ilość również składników nawilżających i kiedy aplikujemy je na skórę, która jest przesuszona i ona dostaje taką niesamowitą kondensację składników aktywnych, to może w ten sposób zareagować i nie jest to nic niepokojącego. Te objawy nie utrzymują się długo, jest to piętnaście, maksymalnie trzydzieści minut i później skóra staje się aksamitna, cudownie gładka, przyjemna w dotyku, doskonale nawilżona i wyciszona. Więc jest to bardzo dobry sposób, jeżeli chcecie zaproponować komuś intensywną i szybką pielęgnację. Kolejna taka bardzo ważna kwestia to to, abyśmy prezentowali ten produkt naszym klientom podczas tak zwanych domówek, podczas prezentacji w większym gronie. I kiedy chcecie pokazać ogromne spektrum działania naszych produktów, polecam Wam wykorzystanie również do zabiegu, e, kolagenu Wege. Jak to zrobić? Otóż te dwa produkty można ze sobą połączyć. Wtedy właśnie wykonujemy peeling ampułką. Oczywiście peeling po-, e, na dokładnie bardzo oczyszczoną skórę, na przykład żelem kolagenowym. Następnie nakładamy ampułkę peelingującą, dokładnie zmywamy ją po dziesięciu do piętnastu minutach, nakładamy dwie trzy pompki kolagenu Wege, a następnie zwilżamy skórę ampułką błękitną i wszystko dokładnie wmasowujemy w skórę. Kochani, efekty są fenomenalne i na pewno Wasi klienci, e, osoby, które będą korzystać z Waszych spotkań, zobaczą różnicę. A przecież na tym nam zależy, aby mogły jak najszybciej ocenić skuteczność i jakość naszych fenomenalnych produktów. Życzę Wam powodzenia i trzymam kciuki za Wasze prezentacje.